Marcin Kalusiński, Sokół Mieścisko. Panie trenerze, pan częściowo na boisku, częściowo na ławce, bo gra pan, jest pan grającym trenerem tego zespołu. Założenia taktyczne, z którymi przyjechał pan do Piły, jakie były?
No wiadomo, że nie przyjedziemy i nie rzucimy się na zespół KP, no bo to by było samobójstwo. Chcieliśmy gdzieś tam wyczekać na swoje szanse z kontrataku, jakiś stały fragment i w pierwszej połowie wyglądało to nawet nieźle, bo kilka razy po tym odbiorze piłki gdzieś tam udało nam się jakieś sytuacje stworzyć, ale no nie możemy tak szybko tracić bramek, jak straciliśmy w drugiej i mecz praktycznie skończył się dla nas w 60. minucie.
No właśnie, bo to jeszcze może wrócę do tej pierwszej połowy, bo tak naliczyłem mniej więcej trzy takie wasze sytuacje, w których mogliście się pokusić o zaskoczenie bramkarza z Piły. I taki był rzeczywiście cel, plan, żeby dziś ukuć tą piłę i czekać na swoje szanse, na to, żeby strzelić jedną bramkę i potem jeszcze następną ewentualnie, jeśli takie okoliczności się nadarzą.
No tak, dokładnie tak. No jeśli gra pierwszy czy tam drugi zespół z 12 w tabeli i wiadomo, jaka jest dysproporcja sił między tymi zespołami, no to musieliśmy szukać swoich szans w kontrataku. Mówię, no udało nam się tę sytuację stworzyć, ale niestety nic nie wpadło. Myślę, że gdybyśmy strzelili jedną z tych trzech chociaż w pierwszej połowie, to ten mecz mógł się potoczyć zupełnie, zupełnie inaczej dla nas.
No właśnie, potem trener schodzi do przerwy, wydaje dyspozycję przy wyniku 1-0 na drugą połowę, wychodzicie na drugą połowę, 49 minuta, 52 minuta, padają dwie bramki, jest 3-0 i zmienia się oblicze meczu całkowicie.
No tak, zespół KP miał wynik 3-0, łapie luz, zaczyna grać sobie z nami w przysłowiowego dziadka, a my biegamy, wiadomo, że w tej pogodzie, jak jest dzisiaj, no to jest ciężko już odrobić. Szukaliśmy jeszcze zmian, próbowaliśmy coś na to zareagować, ale wszystkie założenia, które mówiliśmy i chcieliśmy zrealizować w drugiej połowie, no to w łeb, tak jak pan mówi, w 52 minucie i mecz się dla nas praktycznie, praktycznie kończy. Choć jeszcze gdzieś tam chłopacy próbowali, zostawiliśmy zdrowie, ambicji, tego nie mogę im zarzucić. Co, no walczymy dalej, została ostatnia kolejka i wszystkie ręce i siły na pokład i walczymy z Roskiem w ostatniej kolejce.
No właśnie, Sokół Mieścisko przyjechał do Piły w takiej sytuacji, gdzie mieliście chyba bodajże punkt przewagi nad strefą spadkową, nad Tarnowią Tarnówka. Ten mecz już jest za wami, punktów nie zdobyliście. Tarnowia dopiero mecz rozgrywa, chociaż też łatwego meczu nie ma, bo bodajże jedzie do Złotowa.
Do Złotowa w niedzielę.
No ale wszystko cały czas jest w waszych nogach, prawda?
Mam nadzieję, że po tej weekendowej kolejce, bo my graliśmy jakby awansem wcześniej, że będzie to nadal w naszych nogach i nie będziemy musieli liczyć na wyniki innych spotkań, tylko wygrana u siebie z Roskiem da nam po prostu pewne utrzymanie. Jeszcze za nami jest zespół z Rożnowa, także no jakiś tam margines tego błędu, że tak powiem, jest, ale mówię, liczę na to, że ten ostatni mecz to będzie zależał tylko i wyłącznie od nas, a nie jak się ułożą wyniki innych spotkań.
Chociaż tam jest bardzo ciasno między wami, chyba Rożnowem, a Tarnówką, ten jeden punkt jest.
No jeden punkt, tak.
Panie trenerze, no teraz trzeba chyba uspokoić ten mecz już za wami, uspokoić głowy i przygotowywać się tylko do tego ostatniego meczu, który dla was jest meczem o być albo nie być.
No tak, tak się ułożyło, że ten ostatni mecz jest dla nas meczem sezonu. Jesteśmy gdzieś tam absolutnym beniaminkiem w tej lidze. Pierwszy raz w Mieścisku jest klasa okręgowa. Przed sezonem nie ukrywam, że zakładałem, że te 30 punktów da nam spokojne utrzymanie, ale ta liga jest tak wyrównana i tak nieprzewidywalna, że niestety no, nie daje nam na tą chwilę jeszcze utrzymania, ale mówię, mamy ten ostatni mecz, mamy cały tydzień na to, żeby przepracować i przygotować się do tego meczu, gdzieś tam przeanalizować ten mecz, przeanalizować grę zespołu z Roska i mam nadzieję, że za tydzień będziemy mogli spokojnie dalej być w tej klasie okręgowej.
Jeśli wszystko potoczy się po pańskiej myśli i utrzymacie się w tej lidze, to będzie można powiedzieć, przynajmniej pan będzie mógł powiedzieć swoim zawodnikom, panowie, ten sezon jest udany?
Tak, no cel, jaki sobie zakładaliśmy, to było tylko i wyłącznie walka o to utrzymanie i o ten byt. Wiedzieliśmy, że będziemy musieli się o to postarać. Jeśli ten cel uda nam się zrealizować, czyli cel na ten sezon będzie zrealizowany, sezon będzie udany, chociaż wiadomo, zawsze jakieś minusy się znajdą, bo mówię, przy odrobinie szczęścia, przy odrobinie może gdyby te mecze się inaczej poukładały, to już dzisiaj powinniśmy być na moje bezpieczni, no ale jest jak jest, walczymy do końca i wszystko w ostatnim meczu się dla nas zadecyduje.
Dziękuję trenerze, powodzenia. Dziękuję. Miłosz Kowalski, zawodnik KP Piła. Miłosz, może na początku o ten mecz cię zapytam. Warunki nie były łatwe, bo zrobiło się upalnie. Jak ci się w takich warunkach grało?
No, dzień dobry na początku wszystkim. No ogólnie to ciężko się biegało, bo słońce strasznie prażyło i tak tlenu czasami brakowało, dlatego graliśmy więcej piłką, staraliśmy się. No i myślę, że to przyniosło efekty w postaci 4 bramek.
Chociaż po pierwszej połowie schodziliście prowadząc 1-0 i co trener Edi wam powiedział po tych pierwszych 45 minutach? Co mieliście zrobić? Jakie były założenia na drugą połowę?
No szczególnie, żebyśmy byli konsekwentni cały czas i walczyli do końca, bo mecz się jeszcze nie skończył i no, nie wiadomo, jak się potoczy. A to były naprawdę ważne 3 punkty dla nas, żeby w Jastrowiu wyjść i bardzo pozytywnie.
No właśnie, czy ten mecz to był taki mecz trochę na odbudowanie się po tych ostatnich występach, gdzie nie udawało się zdobywać kompletu punktów, nie udawało się tych meczy wygrywać. To był taki przełamujący mecz, przynajmniej dla ciebie?
Myślę, że tak, dla nas wszystkich, ponieważ te 3 punkty naprawdę nas podbudowały i naprawdę się przydały, ponieważ no, te ostatnie mecze nie były dla nas łatwe i na pewno gdzieś tam podpadliśmy na duchu, ale nie poddawaliśmy się, no i się udało w końcu.
No ale chociaż dla ciebie jeden sukces mały jest, bo w meczu z Lubaszem strzeliłeś swoją debiutancką bramkę w seniorach, prawda?
No prawda, była to <laughs> fajna chwila i cieszę się, że mi się w końcu udało.
Dobrze, Miłosz, bo Można powiedzieć, że od paru meczy jesteś takim podstawowym zawodnikiem klubu piłkarskiego Piła, bo po prostu kiedy czyta się protokół meczowy, to ty jesteś w pierwszym składzie, wywalczyłeś sobie ten skład, no i grasz u boku takich zawodników doświadczonych jak Paweł Nawrocki, Radek Wącisz czy Filip Laskowski, także jak się gra z takimi zawodnikami?
No myślę, że fajnie współpracujemy i się udaje. I cieszę się, że w końcu mi się udało, no i dalej będę dążył do tego, żeby cały czas być w tym składzie.
A powiedz, w drugiej połowie wyszliście i strzeliliście bardzo szybko dwie bramki. To uspokoiło was trochę, że już było dobrze, że 3-0 to już jest naprawdę fajny wynik i można sobie spokojnie ten mecz dogrywać?
Myślę, że tak, że już mogliśmy tak spokojnie zagrać z tyłu z piłką. Nie musieliśmy już tak zbytnio presować ich, mogliśmy sobie na spokojnie pograć i no po prostu graliśmy już tak, żeby się nie zmęczyć.
I miałeś swoją szansę na to, żeby strzelić drugą bramkę w seniorach. Czego zabrakło?
No myślę, że chłodnej głowy i no, nie zachowałem się do końca tak, jak powinienem w tej bramce. Myślałem, że przelubuję bramkarza, ale się pomyliłem, bo stał w bramce. No i nie wyszło.
Czyli chłodna głowa jeszcze do popracowania, ale sporo czasu przed tobą, żeby nad tym i nad wieloma innymi elementami oczywiście popracować, bo trzeba się doskonalić cały czas. Powiedz teraz, przygotowujesz się, już ten mecz jest za tobą, już mimo że rozmawiamy tuż po meczu, to on już jest za tobą i teraz najważniejszy jest ten mecz za półtora tygodnia.
No tak, to będzie nasz najważniejszy mecz i trzeba się przygotowywać każdego dnia, żeby po prostu mieć tą mental szczególnie, żebyśmy głowę mieli chłodną, no i myślę, że umiejętności mamy lepsze.
Dzięki, Miłosz, powodzenia.
Dziękuję.
Jan Stasiak, zawodnik, obrońca klubu piłkarskiego Piła. Janek, 4-0. Zapytam obrońcę przede wszystkim, no bo chyba to najbardziej cieszy, że kiedy obrona schodzi z wynikiem 0 z tyłu.
No tak, bardzo to cieszy. W końcu mamy te 0 z tyłu upragnione, bo już parę meczów pod rząd było, że traciliśmy te bramki, szczególnie ze stałych fragmentów gry. Teraz małe korekty, udało się to jakoś ponaprawiać. Schodzimy z czystym kontem, jesteśmy bardzo zadowoleni.
Jaki ten mecz był dla ciebie? Od początku ciężki? Czy wierzyłeś, że spokojnie damy radę bez problemu?
No każdy mecz jest wymagający na swój sposób. Był to mecz ciężki, ale myślę, że byliśmy pewni tego, że dzisiaj odniesiemy zwycięstwo. Wiadomo, że perspektywa meczu za tydzień mówiła nam to, że musimy zdobyć tutaj przynajmniej jeden punkt, ale my byliśmy od początku pewni, skoncentrowani, że idziemy tutaj po 3 punkty.
I te 3 punkty udało się wywalczyć, chociaż po pierwszej połowie było 1-0 i w drugiej połowie ta maszyna z bramkami się otworzyła.
No tak, myślę, że to była kwestia czasu, żeby strzelić tą bramkę na 2, 3, 0 i już spokojnie sobie dograć ten mecz.
A ty nie dokończyłeś tego meczu przez 90 minut. Czy to była decyzja trenera, czy po prostu czy odczuwałeś jakieś dolegliwości?
Nie, żadnych dolegliwości nie mam. To była decyzja związana z tym, że mam 3 żółte kartki i czwarta żółta kartka zmuszałaby mnie do pauzy w meczu z Jastrowy, więc jak już był wynik pewny 2-3-0, to już mogłem spokojnie zejść z boiska.
Czy Jan Stasiak woli oglądać mecze z trybun, czy woli jednak być w tym kotle na boisku?
No zdecydowanie wolę grać. No super, super pogoda, dzień wolny, można było przyjść pograć w piłkę, no coś pięknego.
Czyli nie ma nic lepszego, zachęcamy wszystkich oczywiście, ale okej, wróćmy do tego spotkania, wróćmy do tego, co nas jeszcze czeka, bo czeka nas no teraz arcytrudne spotkanie w Jastrowiu. Przypomnę ten mecz, który był tutaj w Pile jesienią, to Jan Stasiak był jego jednym z bohaterów.
No udało mi się strzelić bramkę w końcówce, nie mam nic przeciwko, żeby strzelić znowu bramkę w końcówce, może na wagę zwycięstwa. No jedziemy tam skoncentrowani, będziemy normalnie trenowali, traktowali to jako normalny mecz, tylko że będziemy to traktować też jako finał. Że to trochę mecz o wszystko, ale z nadzieją, z koncentracją, z mobilizacją jedziemy.
Czy w ogóle myślicie o tym, kalkulujecie w jakikolwiek sposób pierwsze, drugie miejsce, no bo pierwsze daje awans bezpośredni, drugie miejsce daje baraż, wiadomo, że trzeciego już nie zajmiemy, jedno z tych dwóch jest nam pisane. Czy po prostu nie kalkulujecie i jedziecie osiągnąć jak najlepszy rezultat w Jastrowiu i nie patrzeć na to, co tam gdzie indziej się dzieje?
Znaczy wydaje mi się, że poza boiskiem każdy patrzy na tą tabelę. Patrzymy, czy musimy zdobyć jeden punkt, czy trzy, czy możemy jakoś, nie wiem, przegrać, czy coś. No oczywiście jedziemy tam po zwycięstwo, na boisku już nie będzie żadnych kalkulacji, na boisku liczą się tylko 3 punkty, dobra gra, konsekwentna. No i cóż, tylko żeby wygrać.
To jeszcze wrócę do tych ostatnich momentów poszczególnych spotkań, bo to wspomnieliśmy o tym meczu z Jastrowiem tutaj w Pile, gdzie strzeliłeś bramkę w ostatniej minucie meczu. W meczu, który odbył się kilka dni temu, też miałeś podobną szansę.
No miałem, szkoda, że to nie wpadło, bo strzał z przewrotki naprawdę fajny, naprawdę ładny. No ale cóż, taka jest piłka, no w jednej sytuacji się strzela, w drugiej nie. No cały czas trzeba ciężko pracować, koncentracja do końca i grać do końca przede wszystkim. No ostatnio nam się to trochę nie udawało. Przegrywaliśmy albo remisowaliśmy mecze, które mogliśmy wygrać. No ale cóż, taki jest sport, taka jest piłka. Teraz liczymy na te 3 punkty. Jedziemy tylko po zwycięstwo.
To też jest zadanie dla piłkarzy ofensywnych oczywiście, ale obrońcy też mogą strzelać bramki, nikt nie będzie miał nic przeciwko temu, ale z kolei wy koncentrujecie się przede wszystkim na tym, żeby tych bramek nie tracić, a Jastrowie to są największe, może najlepsze strzelby w tym sezonie, mają najwięcej bramek strzelonych i tam jest duet Fertikowski-Foryś. Czy wy obserwujecie tych zawodników, staracie się w jakikolwiek sposób analizować tą grę jako obrońca, żeby mieć jakiś patent na tych zawodników i wiedzieć, gdzie są ich słabsze strony, gdzie można ich zatrzymać, gdzie można ich powstrzymać?
Znaczy, my jesteśmy drużyną, która straciła najmniej goli w tym sezonie. Tracimy dużo bramek po stałych fragmentach gry i tu pewnie będziemy musieli też nad tym popracować. Z gry idzie nam dobrze, mało tych bramek tracimy z gry. No głównie z tych stałych fragmentów gry, ale się na tych skupiamy na treningu i ciężko nad tym pracujemy. Co dzisiaj pokazało to, że na zero z tyłu stałe fragmenty gry graliśmy dobrze. I cóż, oby tak dalej.
I oby tak w Jastorzu. Do zobaczenia. Dzięki.
Dziękuję.